Realia pracy sądów po czasie pandemii, znaczy w sumie ciężko powiedzieć, że po czasie pandemii, bo cały czas mamy jeszcze pandemię COVID dziewiętnaście, oczywiście musiały się zmienić. Przez ponad dwa miesiące nie były wyznaczane terminy, co oczywiście spowodowało bardzo duże opóźnienia w sprawach wszelkiego rodzaju. Natomiast pandemia ma również wpływ na pracę nas, prawników, na nasz kontakt z klientem. Przede wszystkim byliśmy zmuszeni przestawić się do pracy online, do takiej pracy zdalnej. Przez pewien czas nie mogliśmy się kontaktować na bieżąco z naszymi klientami, odbywać spotkań face to face. Dzisiaj na szczęście jest to już możliwe, natomiast pandemia też spowodowała, że trochę się przestawiliśmy. Klienci też widzą, że z niektórymi sprawami mogą do nas napisać maila, czy zadzwonić, porozmawiać i otrzymać <clears throat> pisemną odpowiedź. Nie ze wszystkim koniecznie muszą przyjść do kancelarii. Oczywiście robimy to wszystko ze względu na bieżące reżimy sanitarne. Chociażby kwestia dostarczania dokumentów. Mamy wyznaczone specjalne godziny i specjalnie umawiamy się z klientami, iż w tych konkretnych porach mają przynieść czy dokumenty właśnie do sprawy, bądź odebrać przygotowane dla nich. I podobnie sytuacja wygląda z sądami. Wszystkie reżimy sanitarne <clears throat> są zachowywane. Oczywiście wiadomo, musimy dezynfekować ręce, nosić maseczki, zachować bezpieczne odstępy, co jest oczywiste tak samo w innych miejscach. Natomiast myślę, że takim, taką kluczową kwestią jest temat nadrobienia terminów, które były wstrzymane. Pandemia spowodowała wśród wielu osób, wielu naszych klientów obecnych bądź tych, którzy przychodzą do nas po raz pierwszy, a taką sytuację, że zastanawiają się, w jaki sposób mogliby przyspieszyć rozwiązanie sporu, ponieważ droga sądowa jest no, w tej chwili wydłużona z oczywistych powodów. Bardzo często starają się w sposób ugodowy zawrzeć porozumienie z drugą stroną. Co ciekawe, myślę, że to z takiego psychologicznego punktu widzenia pandemia też wpłynęła na to, że ludzie z-, zwrócili się w inną stronę. Zaczęli większą uwagę zwracać na relacje, mieli więcej czasu na przemyślenia. Każdy z nas, prawie każdy z nas siedział w domu, pracował online, niektórzy nie pracowali online, bądź było to w zdecydowanie mniejszym zakresie. Mieli czas na spędzanie, em, właśnie tego swojego czasu z rodziną, z dziećmi. Tak na dobrą sprawę trochę zaprzyjaźnienie się z domownikami i odkrycie innych wartości, więc myślę, że to są takie pozytywne skutki i, i też bardzo często prowadzące do ugody. Po pandemii mamy zdecydowanie więcej spraw dotyczących upadłości konsumenckiej. Po prostu ludzie nie wytrzymywali lockdownu, nie mieli na tyle oszczędności, ale to samo dotyczy się różnego rodzaju przedsiębiorstw. Upadłości bądź zawieszenie działalności na jakiś czas niestety są coraz bardziej popularne. I mimo tego, że już pomału zaczynamy niwel-, gospodarka zaczyna niwelować skutki pandemii, która cały czas trwa i o tym musimy pamiętać, to niestety ta upadłość bądź zawieszenie działalności jest na coraz wyższym poziomie.